Dzień dobry o poranku, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu marcowym, pełnym pozytywnej energii i pełnym, wiecie, no powera. E, kochani, ja dzisiaj bardzo mało spałam, ale jestem pełna energii, dlatego że świeci słońce. Byłam z rana już na zakupach spożywczych i teraz właśnie jem, e, będę jadła śniadanko, sobie naszykowałam dzisiaj tak trochę na wytrawnie, kanapeczka, jak wiecie, pokrojona, ze względu na mój aparat ortodontyczny jest mi łatwiej w ten sposób jeść. Do tego winogronko i gorąca herbatka. Jestem bez makijażu, jak widzicie, mam zaczerwienioną twarz, dlatego że wczoraj nałożyłam sobie kwasy. Zaczęłam właśnie od jakiegoś czasu stosować kwasy, tak wiecie, w domowym zaciszu. No i następnego dnia po kwasach zawsze jest jakieś zaczerwienienie. Jak byłam kiedyś u kosmetologa, to też tak mm, miałam. Natomiast te kwasy mi się świetnie sprawdzają. Jestem fanką, także teraz jeszcze póki jest zimno, póki nie ma takiego, wiecie, słońca, mm, to jeszcze sobie te kwasy będę stosować, ale już od wiosny, no niestety nie będzie można, e, trzeba będzie zrobić przerwę do jesieni. E, także kwasy, po kwasach jest zaczerwienienie, ale nie maluję się, dlatego że dzisiaj będę jeszcze ćwiczyć, będę sprzątać i na pewno się zmęczę, więc nie nakładam żadnego makijażu, e, ale celem wyjaśnienia Wam mówię, żebyście nie byli zdziwieni, co mi się w twarz stało. Twarz jest gładziutka, nie mam żadnych wyprysków ani nic, ale jest czerwona po kwasach. Dobra, lecę jeść śniadanie i widzimy się potem.
Po treningu czas na obiad. Zupka dzisiaj będzie. Zupka pieczarkowa się gotuje. Jeszcze tutaj potem dodam śmietanę, ale będzie pysznie. Dawno nie robiłam zupy pieczarkowej, taka mnie naszła ochota, także dzisiaj taka zupa w menu. Ok, zupka zjedzona i zobaczcie, mam to zaczerwienienie cały czas po kwasach, no bo ono będzie dwa trzy dni, ale już jest bledsze niż było rano. Natomiast wyszło mi tutaj jedno coś takie podskórne, więc nałożyłam maść. Muszę skończyć, bo telefon. No hejka, jednak wyszłam na dwór. Taki szybki spacerek obowiązkowy, e, dlatego że idę ze Stasiem, bo idziemy na chwilkę do manufaktury, musimy coś kupić, załatwić. I przy okazji wejdę do Rossmanna, bo rzecz, którą potrzebuję kupić, jest na promocji i mam nadzieję, że mi się uda kupić, bo zazwyczaj jest rozkupiona i już nic nie zostaje. Także zobaczymy.
Czy się uda? Jak się uda, to super. I za chwilę wracamy, bo już przygotowałam w domu pizzę i jak wrócimy, to wrzucę ją tylko do piekarnika i będziemy zajadać. Wróciliśmy, poczyniliśmy drobne zakupy, ale to takie, wiecie, typowo dla Stasia. Ale słuchajcie, przyszłam Wam pokazać, bo byłam właśnie w Rossmannie po te dwie rzeczy, dlatego że jest promocja na produkty Jandy. I zakupiłam sobie w promocji krem pod oczy. To jest ten z serii Siła Nici Kosmetycznych, złoty nośnik. Ja mam ten sześćdziesiąt plus, już kiedyś taki miałam, pokazywałam Wam. I on jest dobry na dzień i na noc, także spoko, można sobie go używać. Ale kupiłam jeszcze serum, na które polowałam. I na przykład w Rossmannie, o, mam plamkę od maści, słuchajcie, wytarłam sobie. W moim Rossmannie już nie było, był wykupiony i dwie sztuki zostały właśnie w tym dużym, więc zakupiłam jeszcze serum. I to serum było w promocji przecenione, słuchajcie, z pięćdziesięciu sześciu złotych na trzydzieści dwa. Także fajnie. Jest to skoncentrowane serum na twarz, szyję i dekolt. Ultra nowoczesna odnowa, redukcja zmarszczek, rekonstrukcja jędrności, róża alpejska, szafirowy nośnik. No zobaczymy, nie miałam nigdy serum z Jandy, bo jakoś nigdy nie mogłam upolować, a jeżeli było, no to właśnie było za pięćdziesiąt sześć złotych, więc nie kupowałam, ale teraz mi się na promocji udało, aj, upuściłam, więc bardzo się cieszę i to Wam właśnie chciałam pokazać, takie moje dwa drobne zakupy rossmannowe. Nic więcej nie potrzebowałam, byliśmy coś obczaić po prostu e, dla Stasia i, i to tyle. Zrobiliśmy sobie spacer. Moi drodzy, mamy wieczór. Ja już będę kończyć tego vlożka. Przyszłam do łazienki, już będzie prysznic, pielęgnacja, ogarnianie tutaj mojej twarzy. Także żegnam się z Wami. Dziękuję za mm, oglądanie. Mam nadzieję, że będziemy razem się wspierać. Dajcie znać w komentarzach, czy planujecie jakieś zmiany na wiosnę. Nie wiem, dieta, ćwiczenia, mm, jakieś spacery, więcej ruchu na świeżym powietrzu, czytanie książek, cokolwiek. Czy planujecie jakieś zmiany takie dla siebie Dla swojego zdrowia, dla swojego samopoczucia lepszego. Jestem bardzo tego ciekawa. Także czekam na Wasze komentarze, chętnie je sobie poczytam, może wywiąże nam się tam jakaś dyskusja fajna. I słuchajcie, przypominam, żebyście zaglądali na moim kanale w zakładkę społeczność, bo tam możemy sobie też rozmawiać, żebym ja miała taki większy kontakt z Wami. Także serdecznie zapraszam i dziękuję za ten dzionek, buziaczki. Pa, pa!